Siemaneczko, z tej strony FabCio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta. Doszliśmy do kolejnych tuneli. Zaraz zobaczymy, co tutaj się kroi ciekawego. Z kim tutaj będziemy mieli do czynienia? Oczywiście ghoul. Ej, chyba tak wszędzie będzie. W każdym kanale będą chyba tylko ghule. Ale zobaczymy. Pełno tego tu. Może się okazać, że to... Ło kuźwa. Przybiegła menda. A żem się go wystraszył. Mierniki do ciśnienia pary. Pustą butelkę wziąłem przez przypadek, ale dobra, już niech będzie. Kuźwa, nie udało się. Zwiększył się twój promień na... O, ale jak? Niby tam mam antyrady, no ale... Naciś. Karabin szturmowy, magazynki. Kapsle. Widzę cię, kapslu. Tu jest jeszcze. Weź, posuń tego trupa. I można go dźwignąć. Naboje, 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 steampaki. To się przyda zawsze i wszędzie. Czym więcej, tym lepiej. I pięknie. Flaczki wszędzie. Jeszcze kolejny. Pewno się tu znajdą kolejni. Mówiłem. Pięknie. Za to lubię tę grę. Przynajmniej nie muszę w niej tak dokładnie celować. Mamy tutaj system V A T S i jedziemy dalej. Kurde, takie... Nie spodziewałem się tego. Poważnie nie spodziewałem się tego.
Tu znowu jest gaz. To ani nie strzelam jeszcze. Czyli do Hubris Comics wydawnictwo. Co my tu mamy? Gdzie my to jesteśmy? F pięć. Gula słyszę. No nieźle. Kurde, no. Pięknie. Ale nie zabiję. Dobra. Myślałem, że ktoś biegnie. Pusto, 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 pusto. Słyszę, jakiś frajer gdzieś tu biega mały. Pode mną? Możliwe. Kolejny duży budynek. Znowu tyle zwiedzania. Zaraz zobaczymy. Patrzcie, Steampunk. Nuka-Cola. Biurko. Muszę się za tymi książkami też rozglądać. Jak ona tyle kasy płaci za jedną, to... To aż żal ich nie zbierać. Zejdę. Zejdę. O. Dobra. Wszystko mis? Fuck, fuck, fuck. Kuźwa. Skażenie. Chorujesz na drobne napromieniowanie. Nie masz już choroby. Puh.
Nie wiem, jak tę myszkę opanować. Kurwa i se. Wyjebałem. Ja pierdolę. Jebana myszka. Czy co by się mi tutaj pad przydał do Xboxa? Mam zamiar sobie kupić właśnie pada. Bo nie powiem, przydałby się. Co, to co? Ciekawe co to jest. Zardzewiały miecz. Nadał umocnił rdzawego i butelka na wodę, tak? Dobra. Nie obczajam, ale okej. Niech im będzie. Biurko, szafki. Tu jest exit, tak? Dup. Ta. Tu była jakaś książka nawet, ale... No. Poszarpana książka. Mierniki ciśnienia pary. System link. Kapsle. Naboje i kapsle.
Trzeba patrzeć pod nogi. Zresztą widzę, że nie tylko. Termi... Ło, jak to jebnie. No właśnie. Ty też? Informacja prasowa. W pięciu odcinkach pod tytułem Fallout Boy, więzienie koszmaru. Właściwie tak patrząc, to teraz oni mają niezły koszmar. Mieszkając na takim terenie. Nie wiem, czy bym chciał. Czy na pewno bym nie chciał. Co my tu mamy? Tunele serwisowe, to nie. To mnie na razie nie interesuje. Manson District, jeszcze nie. Kibelek, może apteczka? Nie, za mały kibel na apteczkę. Wiecie co? Wyjdźmy na chwilę tutaj. Zobaczymy, gdzie jesteśmy. O, patrzcie, kogo my tu mamy. Najemnicy kompanii Szpona. Już kilka razy z nimi walczyłem. No i powalczymy znowu, widzę. To gnoje. No niestety, próbują nas wszyscy już dorwać. Zabić ich wszystkich, tu jest tylko jeden. No kuźwa, co jest z tą bronią? I super mięśnie? Nie, zwykły. Ale... Że ilu? Czy ja dobrze widzę? O kurwa. Kapsel. Ogniwo fuzyjne. Kurwa, ile jest? Ja pierdolę, patrzcie to. Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić?
Najpierw tych małych. Aha, to nie jest mały. No niech to ginie, Boże. Dobrze, że cię gnoju boli. Czekajcie. A ty? Ty nie jesteś zwykły czasem? Dobra, jeden mniej. Chodź tutaj, mięśniaku. Kurwa, jak to kosi. A ty? Ty też już padasz. Dobra, zostało ich dwóch. Boże, za co oni mnie tak skosili? Dawaj mi to. Co on tu ma? Chodź tu, gnoju. Zaraz ci pokażę. Masz, dziwko. Inaczej się nie da ciebie nazwać. Nie biorę tego. To bierzemy. To bierzemy. To bierzemy. Co oni tutaj mieli? Hmm. Rozumiem. On miał być też taką przynętą. Pancerz, granaty nie biorę. Bak, młotek, pistolet, mały elektronik. Dobra, to wszystko będziemy później czytali. F pięć od razu. Ta miejscówka mi coś mówi. Aha, chyba nawet wiem co.
Ja żyję! To nie do wiary! Żyję!
No.
Masz. Udało mi się ukryć te rzeczy, zanim mnie związali. Weź je, proszę, przynajmniej tak mogę ci się odwdzięczyć. Masz rację, pustkowia są niebezpieczne.
Weź se to.
Ja muszę już iść, zanim zjawi się ich więcej.
No, chociaż tyle, że zyskuję karmę.
Nie jest to to miasto, który, które on chce wysadzić, taki gościu? Bo ja teraz nie wiem, jak to jest. Ale tak mi się coś kojarzy. Tu niby normalnie wszystko. Chyba że, że mi się tylko wydaje. Trochę w to wątpię. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Wejdę do góry jeszcze. O, tak. Łatwe. Troszkę naboi. Puste, puste. Tu nie otworzę. Tu też nic. Czyżbym miał jeszcze przejrzeć to miasto trochę? Czyżby to nie był tylko jeden taki budynek? Zaraz F pięć naciskamy. Kolejny kurwa mutant. Na pewno sam nie jest. To wygląda, że miał ryżą brodę. Ja nie lubię rudych. No właśnie. Gdzie? Jeszcze mięśniak. Tam kolejny. Śmierć. Ci dziwko. Mięśniak, no weź go otwórz. Coś mi tutaj... Myśliwski. Chiński. O, będę mógł zaraz poulepszać broń, czekajcie.
Miny. Pistolety. Strzelba, strzelba. I już trochę więcej miejsca. Dobra, kochani, tutaj zapiszemy sobie nasz stan gry. Myślę, że to będzie tutaj dobry pomysł. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.